dwudziestego czwartego czerwca tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego roku pod murami zamku w Czorsztynie zakończył się tragicznie epizod jednego z najmniej znanych, ale symbolicznie istotnych zrywów ludowych w historii Polski. Na Podhalu z inicjatywy Aleksandra Kostki-Napierskiego, wspartego przez Stanisława Łętowskiego i Marcina Radeckiego, doszło do chłopskiego powstania przeciwko uciskowi pańszczyźnianemu i magnaterii. Wydarzenie miało miejsce w cieniu trwającego w kraju powstania Chmielnickiego, które rozbudziło nadzieję na głębsze przemiany społeczne. Kostka-Napierski, dawny oficer wojsk szwedzkich lub kozackich, historycy nie są zgodni co do tego, próbował rozpalić iskrę rewolty na południu kraju. Zajął zamek w Czorsztynie, licząc na poparcie górali i rozszerzenie buntu. Plan jednak zawiódł, chłopi mimo frustracji społecznej nie dali się porwać do walki. Reakcja władz była natychmiastowa i brutalna. Zaledwie trzy dni po zdobyciu zamku napastnicy zostali rozbici przez wojska królewskie pod wodzą starosty nowotarskiego. Kostka-Napierski został pojmany, torturowany i stracony przez wbicie na pal. Kara budząca grozę nawet w siedemnastym wieku. Taki los spotkał również jego najbliższych towarzyszy.